Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym naszym filmie. Jesteście na kanale Camper4Life, na którym prezentujemy ciekawe miejsca, ciekawe wycieczki z dziećmi. Podróżujemy kamperem, śpimy głównie na dziko. Dzisiaj jesteśmy w miejscowości Nowe Czaple, gościnnie w województwie lubuskim, wyjątkowo nie w Dolnośląskim, ponieważ na Dolnośląskim ciemne chmury, kiepska pogoda, no a tu znaleźliśmy okno pogodowe. Znajdujemy się w geoparku Łuk Mużakowa. Ruszamy teraz nad jezioro Afryka oraz na wieżę widokową. Tu za mną, zobaczcie, jest taki parking przy ścieżce geoturystycznej. Można w sumie stanąć kamperem, no i oczywiście małym autem też. Chodźcie, zapraszamy, pokażemy, jak to wygląda. Jezioro znajduje się bardzo blisko parkingu, wieża widokowa też, to jest dosłownie 100 metrów od leśnego parkingu. No i zobaczcie, jak wygląda pozostałość po dawnej kopalni Babina. Moim zdaniem ekstra. I co ciekawe, z lotu ptaka, jak spojrzycie na to jezioro, to kształtem przypomina ono Afrykę. Stąd nazwa jeziora, jezioro Afryka.
Jezioro to pozostałość dawnej kopalni Babina. Wydobywano tutaj węgiel brunatny. Węgiel ten pozyskuje się metodą odkrywkową, czyli trzeba to wszystko wykopać, wybrać. No i stąd jest to jezioro. Zobaczcie, jak ono pięknie wygląda. Na Dolnym Śląsku też mamy kolorowe jeziorka w Rudawach Janowickich, tylko w mniejszej formie. Tutaj te jeziora są naprawdę potężne. To jest jedno z kilku jezior. Na terenie Geoparku Mużakowskiego po polskiej stronie znajduje się 100 jezior, a po niemieckiej 200. Także cały ten kompleks tworzy około 300 jezior. Pochodzenie antropogeniczne. Oczywiście człowiek stworzył te jeziora. Przy jeziorze Afryka znajduje się wieża widokowa z przepięknym widokiem na całą okolicę. Chodźcie zobaczyć, jak to wygląda. I tak wygląda Afryka. Widok z wieży. Pięknie, zobaczcie. Stąd pobierano węgiel brunatny. Ale pięknie. Dojechaliśmy do miejscowości Łęknica. Znajdujemy się na parkingu numer 3. Tutaj będziemy nocować, a jutro stąd ruszamy na rowerową wycieczkę po geoparku.
Cześć, witajcie w kolejnym dniu. My już wstaliśmy, jesteśmy po śniadaniu, idziemy teraz do wypożyczalni rowerów. Noc była spokojna, cicha, parking bardzo fajny, polecamy serdecznie. Mamy już rowery, dzieci mają kaski, Igor ma właściwie swój zestaw. Nina ma kask, fotelik, niestety nie ma sakw na rowery. Trzeba wszystko wcześniej zamawiać i prosić, bo pani mówi, że jest w drugim budynku, nie ma kluczy, także fotelik jest w cenie, kaski też są w cenie, 25 zł za sztukę.
Ruszamy, tato.
Tak, jesteśmy już na trasie, właśnie ruszamy w kierunku dawnej kopalni Babina. Zapraszamy serdecznie, zobaczcie, jak wygląda geopark Łuk Mużakowa.
Jakie znowu kopalni?
Zapraszamy.
A to jaki?
Zaledwie kilkadziesiąt metrów od parkingu są już dwa pierwsze jeziorka. Za nami drugie z nich. Zobaczcie na tą piękną turkusową wodę. Pogoda super.
Idę.
Naprawdę wygląda to świetnie.
Idę za drzewami.
No i co najważniejsze, naprawdę jest tu mało ludzi.
Jesteśmy na murenie lodowca i cały czas jest z górki albo pod górkę. I trasa jest dosyć wymagająca.
Jest super. Znajdujemy się przy punkcie K. Przed Wami zapadliska pokopalniane. Tutaj częściowo była kopalnia podziemna i ten obszar zapadł się. Te drzewa, które tutaj widzicie, takie obumarłe, zginęły dlatego, że tutaj jest bardzo kwaśny odczyn pH, bardzo niskie, 2,8. No i te drzewa po prostu umierają od tego. Zobaczcie. No ale tworzy to naprawdę cudowny widok dla oka.
Po jednej i po drugiej stronie ścieżki znajdują się takie jeziora. W sumie na całym tym obszarze tego parku jest 7 takich jezior do zobaczenia.
Tutaj na chwilę podjedziemy do rezerwatu nad Młyńską Strugą. Do Łęknicy jest 1,5 kilometra, skąd ruszyliśmy. A to jest ta wieża widokowa, na której byliśmy wczoraj, nad jeziorem Afryka.
Trasa, na której się znajdujemy, jest bardzo dobrze przygotowana zarówno dla rowerów, dla turystów pieszych, jak i dla wózków. Nie trzeba mieć jakiegoś szczególnie porządnego wózka, wystarczą zwykłe pompowane koła i naprawdę śmiało można się wybrać. W jedną stronę, czyli od parkingu do wieży widokowej jest około 5 km. Czyli w tą i z powrotem 10. Cały dzień naprawdę można miło spędzić czas. No to ruszamy nad Młyńską Strugę! Arrivederci!
My jesteśmy fanami Dolnego Śląska, ale słuchajcie, Łuk Mużakowa w województwie lubuskim naprawdę przebija po tysiąckroć kolorowe jeziorka w Rudawach Janowickich. Możecie tutaj spędzić cały dzień, a naprawdę zabraknie Wam czasu, żeby to wszystko eksplorować i obejrzeć. Serdecznie polecamy tą wycieczkę, na pewno nie będziecie żałować. Znajdujemy się na kolejnym punkcie widokowym. Tutaj jest źródełko wód żelazistych. Zobaczcie tutaj w tym miejscu.
Nie, za to gejzer.
Igor, wypijesz taką wodę?
Nie, ochyda.
Patrzcie, jak tu ładnie. Pogoda trochę się zrąbała. No i kierujemy się dalej. Podążamy dalej w kierunku wieży widokowej nad jeziorkiem Afryka. I tyle. Znajdujemy się w punkcie G, bez skojarzeń. Tu zaczyna się Afryka. Jest to największe jezioro pokopalniane na tym obszarze. Tak ono wygląda w pełni okazałości. A tu jest taka piana żółta na brzegu. Zapewne jakiś osad związany z tym, że ta woda jest taka kwaśna. Patrzcie tam. Super. Wycieczka na cały dzień. Jest tu naprawdę co robić. Dzieci są zajęte cały czas. Trasa jest świetnie przygotowana pod wózek, pod rower, dla turystów pieszych. Na każdym przystanku są wiaty, ławeczki, można sobie usiąść, odpocząć. I naprawdę jest cicho, spokojnie. Można się zrelaksować i oderwać od rzeczywistości. Super, naprawdę. W skali 1 do 10, gdzie 1 to słabo, 10 to dobrze, <laughs> bardzo dobrze, dajemy dychę, naprawdę. Polecamy.
No, tak wyglądają kulisy powstawania filmów. Tata inna.
Ja schodzę na dół.
Nie tak. Nie tak. Koniku.
Papa. Tata. Zakręć kierownicę, tata.
Dobra, opla. Ale jak ja tak ją skręcę, to mi upadnie, muszę tą stronę. On jest strasznie ciężki.
Tata.
No mówię ci, żeby... A, czekaj, no dobra, no jest. Nasze maszyny tak samo są zaparkowane. Idziemy oglądać formy erozyjne. Punkt F. Formy erozji. Pięknie to jest. Hop. A tam w tamtym krańcu Afryki widać wieżę widokową, z której rozpościera się widok na całe to pojezierze.
No to już jest koniec, nie? Czy nie?
Tak, no pewnie nie, no jesteśmy teraz na stacji F.
No ale one tam później są skumulowane, czy Boże, co on robi? Weź mu powiedz, żeby to...
Nie, tam jest chyba jeszcze jedno i później są skumulowane dalej.
Powiedz mu, żeby tego nie robił.
Igor, nie rób tego, jesteś cały czarny już, usyfiony.
Rób im zdjęcia.
Jest głęboko.
Ale to jest piękna woda.
Jest strasznie, Nina, już dalej jest.
Zdjęcia. I to są te formy erozyjne. O.
W punkcie F warto jest zejść na dół nad jezioro. Za moimi plecami macie formy erozyjne. I to są chyba, to jest chyba urobek pokopalniany, tak na dobrą sprawę. Po węglu brunatnym. Nawet zobaczcie, tu chyba coś jest. To jest węgiel? Zobacz. Chyba jest nawet troszeczkę węgla. No i wygląda to mega. Półksiężyc.
Uwaga!
Zobacz, jaka to jest węgiel. To. Patrz.
Taki to.
Patrzcie, to jest węgiel.
Naprawdę to jest węgiel, tata?
No naprawdę. No tutaj wydobywali węgiel brunatny.
Błyszczy się, nie? To takie łupki jakieś łyszczykowe są.
To są pozostałości pokopalniane. To już im się nie opłacało wydobywać i to porzucili.
Wygrałam! Nie ja.
Najpiękniejsze jezioro, zielone. Mega. To jest właściwie na początku, a u nas to jest koniec.
Tak, my jedziemy, zaczęliśmy trasę w drugą stronę, ale jesteśmy przy punkcie B, Upadowa. Czyli to jest dawna droga do kopalni i tutaj wszystko, co było nad szybem, się zapadło, no i powstało to jeziorko. To miejsce nas oczarowało, jest fenomenalne, zjawiskowe, naprawdę podoba nam się bardzo. Dajemy 10 na 10, jest tutaj super i na pewno jak tutaj przyjedziecie, nie będziecie tego żałować. Polecamy serdecznie tą wycieczkę.
A ja to żałuję, że tu przyjechałem.
A dlaczego?
Górka, pod górkę trzeba jeździć, a to nudne.
Patrzcie, tak się je lody z dziećmi.
Próbuj.
Spróbowałem już łokciem. Daj. <laughs>
Próbowałem już łokciem. Mogę spróbować, Nina?
Nie, wy już nie próbujcie.
No dobra, oni się wymieniają, no. Aha, no i właśnie, widzicie, co jest fajne w karawaningu i w kamperowaniu?
No jak?
Wróciliśmy.
Stoimy na dziko, wróciliśmy, pijemy sobie kawkę, nikt tej kawy tutaj nie ma, każdy musi jechać do miasta.
Spróbuj sobie. No, pyszne.
Już jesteśmy po obiedzie.
Jesteśmy po obiedzie, dzieciaki jedzą lody, nie ma tutaj w ogóle żadnego sklepu, wszyscy patrzą na nas ze zdziwieniem.
Patrz, jakie mam język.
No, także naprawdę to jest super.
Dziękujemy serdecznie, że byliście z nami w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie w dzwoneczek. Polecamy wszystkim serdecznie ścieżkę geoturystyczną dawna kopalnia Babina. Jest tutaj super. My już kończymy naszą wycieczkę na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.
Cześć. Cześć.
Cześć.